Witajcie na kanale Tarkov Polska. Zachęcam Was do dołączenia na nasz serwer Discord i zostawienia reakcji pod materiałem.
Witajcie. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam parę presetów broni od traderów na pierwszym poziomie. Czyli to są takie podstawowe presety, które można używać od początku wipe'a. Ogólnie, żeby edytować build na początku wipe'a, nie macie workbencha i żeby móc wejść w ogóle w zakładkę Edit Build, trzeba mieć workbench. Workbench się znajduje tutaj w hideoutie. Momencik, niech mi się to wczyta. I to są takie presety najbardziej budżetowe. To nie są jakieś presety, które dają jak najlepsze statystyki, wzorując się na niskich cenach, tylko to są naprawdę najbardziej budżetowe presety. W przyszłości będziemy robić różne presety, różne poradniki na temat presetów, ale dzisiaj Wam pokażę takie budżetowe presety. I tak, tutaj właśnie jeśli chodzi o workbench, to craftujecie go, robicie go w swojej kryjówce, w hideoutie i jeżeli będziecie mieli już workbench, to będziecie mieli dostęp do buildów swoich. I tak, zaczniemy sobie od broni, jaką jest PP-19-01. Jest to SMG z możliwością single fire full auto na amunicję 9x19. Nie jest to jakaś super mocna amunicja. Jeśli chodzi o tą amunicję na początku wipe'a, to polecam PST-ki, ale nie patrzcie bardzo na amunicję do tej broni, bo wystrzelenie 30 pestek z tej broni to jest moment i nawet jak macie jakąś taką średnią amunicję, która nie przebija pancerza, to prędzej czy później traficie w łeb komuś, nie? Tu chodzi bardziej o to, żeby wystrzelić ten cały magazynek w kogoś w całkiem niezłym tempie, niżeli precyzyjnie komuś trafić w głowę, co nie? Więc nie skupiajcie się bardzo strzelając z tej broni na celowaniu, tylko po prostu zróbcie z kogoś durszlak, <laughs> że tak powiem. I tak, wchodzicie sobie w edycję. Pierwszą rzeczą, którą wam polecę, to wymienić tą końcówkę lufy. Kupcie sobie tą Saigę. Ona wam zbije -1 recoila, więc broń nie będzie miała takiego wielkiego odrzutu, chociaż ta broń stokowo, ona i tak praktycznie w ogóle nie ma odrzutu, więc tutaj nawet się nie skupiamy bardzo na recoilu, nie? Skupiamy się, żeby przyjemniej się w miarę z tego strzelało i żeby to dużo nas nie kosztowało.
Sama broń kosztuje ogólnie 28 tysięcy. I tak, bierzemy tą końcówkę. Do tego, tutaj już wedle waszego uznania, ja bym wam polecił, jeśli chodzi o najmniejszą cenę, wziąć ten uchwyt. To jest uchwyt już z montażem. Kupujecie tylko ten element za 5000 rubli i macie gotowy uchwyt z montażem, ale jeżeli chcecie bardziej zaawansowany już taki montaż, tą szynę montażową, zwał jak zwał, no to polecam na przykład kupić to i do tego już możecie zamontować latarkę. Dajmy na to tę początkową latarkę, którą możecie kupić, to Dibala, bodajże można kupić od początku samego. I do tego jeszcze uchwyt sobie dajecie, albo tego kaca, chociaż ten kac jest drogi z tego co kojarzę. 39 dolarów, w sumie nie jest jakiś drogi, ale tak, tego kaca albo lepszym wyborem będzie ten uchwyt, bo kac daje 7 ergonomii, a ten uchwyt daje 5 ergonomii, ale zbija jeszcze jeden recoila. Ale no patrzcie, montując te dwa elementy mamy 57,5 ergonomii i 41 recoila. A montując to, no ta ergonomia trochę spada, nie? Tracimy 7 ergonomii, ale no oszczędzamy tam parę tysięcy rubli, więc to jest taki najbardziej budżetowy sposób. Następnie wymieniacie tu szynę montażową i do tego, wiadomo, jeśli chodzi o celownik, to już kwestia waszego gustu, ale ja bym wam polecił tego Waltera. Walter w tym wipe'ie sprawia się zarąbiście, celownik nie pływa, trzyma się, ta kropeczka na środku celownika trzyma się pozycji, bo niektóre celowniki to tak pływały, jak się wychylałeś na prawo, na lewo, to one strasznie pływały, nie? A Walter bardzo dobrze się sprawdza, polecam serdecznie, ja ogólnie Waltera używam do każdej broni. Świetny celownik. No i co? I to by było na tyle. To by było naprawdę na tyle, więc prosty preset bierzecie, kupujecie, myk, płacicie za to tylko 27 tysięcy. No wiadomo, celownik jest najdroższy, nie? Za celownik w Hardcore Wipe się dużo płaci. No ale celownik to taka podstawa broni, więc nie oszczędzajcie na tym celowniku, bo i tak za broń wam wyjdzie, ile wam wyjdzie? 55 tysięcy rubli. Za broń i modding. To naprawdę jest no, bardzo mało, nie? Kupujecie, montujecie, pokażę wam jeszcze, jak to strzela. Myk. Załaduję jakąś amunicję.
Aha, nie mam żadnej amunicji. Dobra, kupimy. Myk. PST-czki. Kupię od razu z 200. Na pewno mi się przydadzą. Ciach, ciach, ciach. Tu jeszcze do komory wrzucimy. Chodzimy. No i ta broń nie ma recoila, nie? To jest taka broń. Szybciej. I patrzcie, jeśli chodzi o ten celownik, to ja mówiłem na temat tego, czy on się rusza, czy nie pływa. I jak się gibacie prawo, lewo, no delikatnie pływa, nie? Ale to i tak jest mało w porównaniu do innych celowników. A jeśli chodzi o recoil, ja w ogóle nie ruszałem myszką, a widzicie, w cel praktycznie wszystko poszło. Nawet możemy zobaczyć, jak bardzo. Ciach. Czy ja coś trafiałem w tarczy, czy nie. No sami widzicie, dużo jest trafień w tarczę. Nawet headshota żeśmy strzelili, więc no na pewno już byśmy zabili tego przeciwnika, chyba żeby miał jakąś face maskę. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o SMG. Ok, kolejną bronią, jaką wam polecę, jest AKS-74U. Kupujecie tą broń u prapora, z tym, że zwracajcie uwagę, bo są dwa rodzaje tej broni. Jest AKS-74U i UN. Zwracajcie uwagę, bo UN jest o wiele droższy od U, więc kupujcie tego U, żeby zaoszczędzić jak najwięcej kasy. Dzisiaj skupiamy się na budżetowej broni. One się w statystykach nawet nie różnią za bardzo, więc polecam U zdecydowanie. I tak, jeśli chodzi o modding, no to bardzo podobny modding jak i z PP19, jak nie praktycznie taki sam. Na początku wymieniacie tą lufę, kupujecie to AK-74, to wam zbije trochę recoila. No i tutaj, jeśli chodzi o tego akacza, no widzicie sami, że recoil ma znacznie większy niż PP19, no ale tu macie mocniejszą amunicję, no i ta broń na pewno będzie o wiele bardziej kopać. Tylko na początku wipe'a, jeśli chodzi o 5, 4, 5, 3, 9, no łatwiej jest o tą amunicję. Dużo jej dropi, dużo się jej znajduje. W przeciwieństwie do dziewiątki, nie? I jeśli chodzi o modding dalszy, to tak, modujecie sobie, kupujecie to B11 i do tego uchwyt, dajmy na to, ten będzie dobry, bo on zdejmuje, on daje ergonomię i zdejmuje trochę recoila. Kac tego nie robi, ale daje tej ergonomii trochę więcej, więc polecam ten uchwyt. No i dodatkowo możecie zamontować sobie jakąś latarkę. Polecam latarki, Jednak no dzisiaj się skupiamy na budżecie, więc jeżeli chcecie jak najwięcej zaoszczędzić, nie kupujcie latarki, chociaż ja wam polecę latarkę, bo latarka oślepia i daje dużą przewagę nad wrogiem. Jeśli chodzi o tą latarkę, to polecam nawet tego Glocka, nie? Ona jest dostępna od początku, ale okej, nie będziemy kupować latarki. Następnie kupujecie tą szynę montażową Pilgrima. On też nam trochę zdejmie recoila, z tego co widzicie. No i do tego Waltera, nie? Waltera, którego kupiliśmy w poprzedniej broni. No i w zasadzie to było na tyle. Tylko no zobaczycie sami, że różnica w recoilu jest znacznie większa. To nawet na statystykach widać. No Akacz już kopie bardziej i ciężko będzie tak precyzyjnie strzelać jak z PP19. No ale nadal to jest bardzo budżetowa broń i bardzo dobra broń. Z tym, że no właśnie strzelając z Akacza, to ja już wam bardziej polecam strzelać bardziej precyzyjniej. W sensie skupiać się na trafianiu w głowę, niżeli walenie takie full auto jak z P19, nie? Kupujemy, ile nas to będzie kosztować? 33 tysiące, ok. Ciach, ciach, montujemy i idziemy postrzelać chwilę. Pokażę wam, jak to wygląda. Załadujemy sobie PP, myk, hideout, enter. I nie wiem, czy tam ta tarcza nam się... Nadal są ślady. Dobra, to będziemy strzelać do tej drugiej tarczy. Zobaczymy. Też strzelę takie full auto jak poprzednio, czyli nie będę w ogóle kontrolować tego recoila, tylko walę jakby w środek. No i sami widzicie, ten recoil ucieka ta broń bardzo do góry, więc strzelając już z tego akacza na dalszy dystans, nawet na średni dystans, to musicie kontrolować ten recoil, czyli ciągniecie w dół, w dół, w dół, bo sami widzicie, że no trafiliśmy, niby w łeb trafiliśmy, więc ten przeciwnik i tak by umarł, jakbyśmy go teraz strzelali, ale trafiliśmy tylko 5 razy, nie? W porównaniu tutaj, gdzie trafiliśmy no zdecydowanie więcej razy, co nie? No ale pamiętajmy o tym, że jednak Akacz to jest o wiele bardziej potężniejsza amunicja niż dziewiątki. No i w tym poradniku polecę wam te dwie bronie. Na początku wipe'a sprawują się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że w tym poradniku wam mniej więcej pomogłem, jakie bronie składać na początku wipe'a i będzie wam się przyjemnie dzięki temu grać. Także trzymajcie się, do następnego, cześć.